Witaj na wspólnej medytacji. Znajdź się w wygodnej pozycji siedzącej. Niech Twoje plecy nie opierają się o nic. Niech Twoje plecy są wydłużone, wyprostowane. Spraw, aby czubek Twojej głowy wyciągał Cię w przeciwnym kierunku od podstawy Twojego kręgosłupa. Niech linia Twojego kręgosłupa będzie prosta, wydłużona, ale jednocześnie zrelaksowana. Spraw, aby ta pozycja siedząca była aktywna, ale też zachowaj w niej odpoczynek i swobodę. Jeśli siedzisz już, możesz skierować swój wzrok na czubek swojego nosa. Możesz też zamknąć oczy. Postaraj się teraz robić nic. Postaraj się przez chwilkę trwać w tej pozycji, być. Być może uda Ci się zauważyć, jaki w tej chwili jest Twój oddech. Zwróć uwagę na Twój wdech, po czym zaobserwuj swój wydech.
Weźmy teraz wspólnie jeden długi, powolny wdech i wypuść całe powietrze ustami, powoli, ale intensywnie. I ponownie powtórzmy wdech nosem, powoli. Puść wydech przez usta. I jeszcze raz. Po czym przejdź do swojego naturalnego oddechu i niczego z nim już nie rób. Obserwuj jedynie jego drogę przez nozdrza, w dół gardła, do płuc, do góry brzucha, dołu brzucha, do podstawy kręgosłupa i obserwuj, jak w drodze powrotnej unosi się ku górze i właściwie i co? I co się z nim dzieje? Spróbuj zauważyć. Jesteś w pozycji siedzącej, twoje ramiona są daleko od uszu, broda nieco uniesiona, tak jakbyś chciała spojrzeć lub chciał spojrzeć nieco w dal. Ramiona są rozluźnione, dół brzucha również jest rozluźniony. Upewnij się, że jest on luźny. Być może niepotrzebnie został napięty, nie ma w tej chwili takiej potrzeby. I tak, obserwując, trwaj w siedzeniu. Pozostawię Cię tutaj na chwilkę. Wsłuchuj się w swój oddech.
A teraz przypomnij sobie lub stwórz dla siebie swoją sankalpę. Sankalpa to intencja, która powstaje na poziomie Twojego serca, duszy, w Twoim wnętrzu. Jest to Twoje wewnętrzne, prawdziwe pragnienie. Jest na tym świecie wiele spraw, które mogą nas rozczarować. Jednak sankalpa nie jest jedną z nich. Jeśli masz już swoją sankalpę, powtórz ją umysłem 3 razy. Przejdziemy sobie teraz do wizualizacji. Wyobraź sobie, że pływasz w basenie. Nieważne jest to, czy faktycznie potrafisz pływać, czy nie. W tej wizualizacji potrafisz pływać niczym syrena. Basen jest pusty, nie ma tam nikogo poza tobą. Płyniesz swobodnie na grzbiecie i spoglądasz na chmury na niebie. I gdy tak bez pośpiechu i powolnie, wręcz prawie dryfujesz na plecach na powierzchni wody, bierzesz spokojny wdech, lekki wydech i ponownie wdech. Utrzymując spokojny oddech, dzięki któremu możesz swobodnie dryfować po tafli wody na grzbiecie. Obserwujesz kłębiaste chmurki I zauważasz po ich prawej stronie księżyc. Księżyc taki na wpół, schodzący już z pełni do nowiu, czyli nie jest to żadna końcówka cyklu, ani początek cyklu. Jest to taki pośrodkowy czas. Nic szczególnego się nie dzieje. Trwa zwyczajna rzeczywistość. Doceniasz piękno tej prostoty. Doceniasz piękno tego zwykłego dnia. Widzisz ten ubywający garbaty księżyc, przelatujące ptaki i cały czas swobodnie oddychając, przesuwasz się po wodzie. Jesteś zrelaksowana, zrelaksowany, ale jednocześnie pobudzony. Czujesz pełną swobodę we wodzie. Błękit nieba napełnia cię nadzieją. Czujesz, jak od koniuszków palcy u stóp aż po końcówki włosów na głowie jesteś człowiekiem przepełnionym pokojem, wiarą, wytrwałością i radością z tego, że czujesz, że słyszysz, że widzisz. A jeśli któryś z tych zmysłów nie jest dla ciebie dostępny, być może możesz docenić ten, który jest dostępny. Być może zechcesz ucieszyć się z tego, jak twoje serce dla ciebie bije, jak wykonuje uderzenie za uderzeniem, dzięki któremu możesz kontynuować swoje płynięcie po wodzie.
Powoli zbliżasz się do drabinki, łapiesz ją swobodnie. Rozglądasz się w prawo i w lewo. Nieśpiesznie wychodzisz z wody i czujesz, jak ogrzewa cię słońce. Kierujesz brodę do mostka. Powoli wracasz do tego, co tu, do tego, co teraz i swobodnie zauważasz dźwięki, które płyną do ciebie z zewnątrz pomieszczenia, w którym aktualnie jesteś. Po czym słyszysz dźwięki, które docierają do ciebie z wnętrza pomieszczenia, w którym jesteś, aż słyszysz swoje własne ciało. Słyszysz swoje ciało. Słyszysz swój oddech. Być może jesteś w stanie usłyszeć bicie twojego serca. Jesteś już w pełni gotowości, by otworzyć oczy i podziękować sobie za dzisiejszą praktykę medytacyjną. Dziękuję, kochani. Z tej strony Sylwia. Ja Was już tutaj teraz zostawiam. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!